Euromobil jest firmą z ponad 20-letnim stażem. W tym czasie pozyskaliśmy cenne doświadczenia, byśmy mogli stać się jedną z czołowych firm w naszej branży. W naszej szerokiej ofercie posiadamy elektryczny wózek belgijskiej firmy Vermeerien pod nazwą Forest 3. Łatwość sterowania zapewnia elektroniczny panel sterowania z możliwością montażu panelu dotykowego. Oświetlenie LEDowe zapewnia widoczność i bezpieczeństwo na drodze. Wózek ten dzięki ruchomej, amortyzowanej przedniej osi stanowi doskonałe urządzenie do komfortowego i bezpiecznego przemieszczania się zarówno w aglomeracji miejskiej, jak i w terenie. W standardowej wersji wózek posiada wbudowany akumulator, który może poruszać się z prędkością 6 km na godzinę przy zasięgu 48 km. Dostępne są opcje 10 i 14 km na godzinę. Maksymalna nośność to 130 kg. Szeroka oferta licznych dodatków daje możliwość dostosowania wózka do potrzeb oraz niepełnosprawności osoby korzystającej z tego urządzenia. Poprzez programy państwowe istnieje możliwość dofinansowania każdego urządzenia. Zdajemy sobie sprawę, jak ważne jest przed zakupem zapoznanie się z urządzeniem oraz możliwość osobistego obejrzenia go. Wyszkolony personel służy naszym klientom zarówno profesjonalne doradztwo, jak również praktyczne pokazy i szkolenia. Dlatego dojeżdżamy na miejsce, by zaprezentować sprzęt osobiście, doradzić i dostosować do potrzeb użytkownika. Zadzwoń i umów się na bezpłatną konsultację. Dojedziemy do Ciebie w umówione miejsce na terenie całego kraju. Zapraszamy!